Zajmiemy się teraz kolejnym przypadkiem zastosowania rekurencji. Przykład będzie niemalże identyczny. Spowodujemy tutaj e, z, znaczy zmiany. Program obliczający rekurencyjnie sumę, sumę liczb całkowitych z zakresu od zera, od zera do n. Tak sobie w tym momencie stworzymy. Ten oczywiście komentarz sobie tutaj usuniemy, nie będzie nam potrzebny. Jeżeli chodzi o część formularza, tutaj nic nie będziemy zmieniać. Również uzyskamy, wprowadzimy sobie z klawiatury wartość n. Również będziemy sobie tworzyć pewne wartości. No i teraz w jaki sposób musielibyśmy to zrobić? Załóżmy, że ja sobie w tej chwili tutaj wprowadzę coś takiego, że ja sobie na razie tą funkcję naszą wyłączę. Ja ją tutaj o wrzucę i zrobię sobie z niej komentarz. Natomiast pokażę najpierw, co zrobić, aby wykonać sumę naszych liczb. I my sobie to zrobimy najpierw na piechotę, a później zobaczymy, że za pomocą funkcji rekurencyjnej będzie to o wiele prostsze. E, aby wyświetlić wartość n, może na sztywno sobie to na początek zrobimy. N, może x niech będzie, żeby nam się nie, nie pomieszało z ze zmienną, którą będziemy potrzebować. X załóżmy dla dwudziestu. No i jeżeli chcielibyśmy wyświetlić wartość naszego, naszego sumowania tych liczb, to musimy sobie jeszcze stworzyć zmienną, zmienną suma. Na początku musimy nadać jej wartość zero. W przypadku, gdybyśmy chcieli teraz sumować wszystkie wartości zero, jeden, dwa, trzy, cztery, musimy zastosować pętlę. Stworzymy sobie w takim razie pętlę dla i od zera do i mniejsze do dwudziestu.
W zasadzie dwudziestkę też sobie wliczymy do naszej pętli. Tutaj wprowadzimy sobie oczywiście inkrementację. No i teraz będziemy sobie sumowali wartości. Suma równa się suma dodać i. Tak naprawdę to możemy sobie zapisać to w taki sposób, bo i to będą pewne wartości. Możemy sobie to zapisać również w taki sposób. Natomiast console log, wyświetlimy sobie wynik w konsoli, suma. Oczywiście nie będzie to wyświetlane na stronie naszej. Wpiszemy sobie jeszcze tutaj komentarz. Suma liczb całkowitych od zera do dwudziestu wynosi. O, w ten sposób sobie zrobimy. I tak naprawdę, jeżeli w tej chwili byśmy sobie wykonali taką sumę, całko, literówka jeszcze tradycyjnie, gdybyśmy sobie w tej chwili to wykonali, spróbujmy. No, to na razie mamy coś takiego. Oczywiście tutaj jeszcze nic się nie będzie działo. Możemy wartości wprowadzać, nic się nie dzieje. Zbadamy element tutaj, jeszcze w konsoli. W linii dwudziestej dziewiątej jakiś błąd się pojawił. Już sprawdzamy, co to za błąd. Aha, on jest związany na razie z naszym formularzem, więc się nie będziemy nim przejmować. Natomiast przerobimy sobie teraz naszą funkcję w taki sposób, że my sobie to obliczymy rekurencyjnie. Czyli to będziemy mieli wyliczoną wartość, która będzie się pojawiała w konsoli. Natomiast tą część sobie przerobimy. Zrobimy sobie sumowanie. Stworzymy sobie właśnie funkcję sumowanie. No i teraz e, oczywiście tak, jeżeli n będzie równe zero, no to nie ma co obliczać, zwróć zero.
To jest wystarczające. W przeciwnym wypadku jeszcze warto zwrócić, przyspieszyć sobie takie obliczenia. Jeżeli n będzie równe jeden, to chcę pokazać w ten sposób, że możemy sobie również rozbudowywać naszego ifa w rekurencji. Czyli jeżeli n będzie równe jeden, no to return, return jeden. Zwracamy wartość jeden. Tu chyba po dwa razy napisane, dobrze. Zwróć jeden. No i w przeciwnym wypadku zastosujemy sobie naszą właśnie rekurencję. I teraz jak powinien wyglądać nasz tutaj element? E, oczywiście będziemy sobie sumowali element n oraz wcześniejszy, czyli return, znowuż literówka, return n suma, no i tutaj wpiszemy sobie n minus jeden, czyli element wcześniejszy. Czyli funkcja dotąd się będzie wykonywała, aż osiągniemy wartość n. No i oczywiście musimy tutaj sumować. Ale uwaga, to nam jeszcze nie powinno zadziałać. Zapiszmy i sprawdźmy. Błędu oczywiście już w tej chwili nie ma. Wyliczyło nam wartość dwieście dziesięć. Sprawdźmy, czy tutaj coś się podzieje. No i właśnie, tutaj wyskoczył nam błąd. Skąd ten błąd się wziął? No wziął się stąd, że na początku nasze n tutaj jest traktowane jako tekst, a my potrzebujemy liczbę. W związku z czym musimy zastosować tutaj konwersję typu, czyli robimy funkcję parseInt. Ta funkcja powinna nam w tym momencie przetworzyć tą wartość na liczbę i nie będzie traktowana jako tekst. Sprawdźmy w takim razie, czy teraz już wszystko zadziała. Jeszcze jest jakiś błąd się wkradł. E, zaraz spróbujmy dojść do tego, co to za błąd. Gdzie on tu mógł się wkraść?
Suma n minus jeden. Suma tutaj jest. Tu mamy zmienne. Tutaj mamy suma, a powinno być sumowanie. To zrobiłem tak dlatego, żeby nie mieszała nam się ta suma z tą sumą wcześniejszą. Sumowanie. Czyli tak to powinno być. I w tym momencie nie powinno być już su... No właśnie tutaj sumowanie. Chyba nie mam już literówek. Sumowanie. Teraz już literówek nie mam, więc ta nazwa jest, już podświetla się w taki sam sposób. Sprawdźmy zatem, czy już teraz jakieś błędy będą występować. Oczywiście tutaj sobie wyliczamy. Na jeszcze są błędy. Fibo is not defined. A, jakieś fibo nam tu wyskakuje. No dobra. Eee, zmienimy sobie jeszcze tutaj nazwę. Fibo. Gdzieś tutaj jest Fibo, które nam przeszkadza z poprzedniego przypadku. Spróbujmy je znaleźć. Click this form. Tu jest Fibo. Powinniśmy wykonać funkcję sumowania. E, tak, sumowanie. No i teraz wszystko już powinno być ok. Sprawdźmy zatem, czy jeszcze nie ma jakichś błędów. Zgadza się, wszystko już działa. Sprawdźmy dla dwudziestu. Też uzyskaliśmy liczbę dwieście dziesięć, tak samo jak w przypadku konsoli. Czyli wszystko tutaj ładnie się wylicza. No i w sumie faktycznie dwieście dziesięć odjąć dwadzieścia powinno być dwieście, sto, sto dziewięćdziesiąt. Czyli teraz skrypt działa prawidłowo. Sprawdźmy jeszcze graniczne wartości. Dla zera jest zero, dla jeden jest jeden, dla dwa jest trzy, czyli teraz powinno być sześć, teraz powinno być dziesięć, czyli wszystko działa jak należy. Tu odwołaliśmy się rekurencyjnie do elementu n minus jeden. Dzięki temu wykonaliśmy naszą rekurencję.